Niedziela. 4 stycznia. Karta dnia 10 pentakli. Krążące gwiazdy lub symbol kręcenia się w głowie. Dzisiejsza energia mówi o stabilności, obfitości i bezpieczeństwie, które są już bliżej, niż myślisz. 10 pentakli to karta spełnienia w świecie materialnym i duchowym, pokazuje, że to, co budowałeś cierpliwie przez długi czas, zaczyna przynosić trwałe efekty. To nie jest chwilowe szczęście, to fundament na lata. Co przynosi ta niedziela? Spokój i poczucie bezpieczeństwa. Dom, rodzina, relacje lub twoje miejsce w świecie zaczynają się stabilizować. Energia obfitości, pieniądze, wsparcie lub konkretna pomoc mogą dziś pojawić się w naturalny sposób. Karma rodu, uzdrawianie tematów rodzinnych, poczucie przynależności, domknięcie starej historii. Długofalowy sukces to, co dziś wybierzesz, będzie miało znaczenie w przyszłości. Myśl szeroko. Ta karta przypomina, jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być, nawet jeśli czasem w to wątpisz. Wszechświat pokazuje ci dziś, że warto ufać procesowi i nie burzyć tego, co właśnie zaczyna się umacniać. Afirmacja dnia. Jestem bezpieczna. Obfitość jest moim naturalnym stanem. Wróżbita Łukasz Wencka.